Raz, dwa, trzy, cztery!
Dobra, to zobaczmy w takim razie, co tu będzie teraz za boss. Bo prawdopodobnie jakiś będzie, skoro wchodzimy w miejsce Lady Butterfly. No, ciekawe jest. Stary! Walka ze starym będzie. Jak się okazuje. Bo jeszcze można pogadać, ty.
あの日、戦場で拾った飢えた狼が、よもやここまでになるとはな。
Aha.
父上。まこと惜しい。だが切るぞ。
Heh. O! O! Dobra. Jest agresywny jak nie wiem co. No. Tylko ja bym chciał użyć flaszkę. O. Co on... Co on wyrabia? I ma dwa... O kurde, ty. Dobra. No, to będzie walka na... Na długo. Dojazd. Co on? Pijany? Oj. Nie! Dobra, ten atak jest dziwny. Oj, te petardy, jeszcze zapomniałem o tym. Oj! Dobra, ale to jest... No nie, no w sumie... Kurde, tylko nie wiem, jak to zdodżować, nie? Szczerze. Nie! Co jest? Oj. Nee, zaraza.
Kurde no. Jaki on jest szybki. Kurde. Kurobudo. No nie, no nie było szans w ogóle. Co to jest? Kombo ci może wyprowadzić za całe życie. No co jest ty? Szmato? Oj, teraz druga faza.
よくぞここまで鍛え上げた。褒美を
Co? Co jest?
見せてやろう。
Co to kurde? Jakaś sowa! No sowa za mną lata, co jest? Ona przeszkadza, czy co? What the shit? Ej, no co jest? Aha. Ona chyba przeszkadza. Kurde no. Kudemon. Julie Pasonsą. Koniec. Dyntka. Jak to? To trzeba przeskoczyć chyba. Jasny gwint, daj spokój. Ta druga faza to mocna. D, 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 D. Kurde, D, kurde mon. Dobra, bez dwóch zdań to jest najtrudniejszy z bossów, jakie wszystkie były. To nie ma nawet co mówić. Jest super szybki, nieprzewidywalny i paniszujący. No nie, no te petardy. Do pizdy. No a no, no kurde, no przecież trzymałem ten blok. What the fuck? Przecież trzymałem blok. Kurwa. No i dupa, no bo on taki, do, tak mnie dojeżdża, że o.
No nie, no daj spokój, no nie da się go zabić. Nie, dobrze szło. O. Kurde. Fuck. A to promienia jest. A. A jeźdź tam. Kurde, co ja robię? No i co to? One shot. No kurde! Jeden błąd i jest koniec. To musi być perfekcyjna walka, ty. No to fajno, fajny combo. Tylko nie wiem za bardzo, kurde, jak mam to zrobić, żeby... Żeby tak fajnie ten, ten, ta postura mu rosła. Ja ataki dosyć dobrze przewiduję z tego, co widzę, tylko nie mogę mu nabić postury. Jemu to bardzo szybko schodzi, tak jak przy tej Lady Butterfly. Kurde! Fuck! No i widzicie, jak on, jak on ci da już stuna, a ty jesteś akurat w tym prochu, to jest kaplica. Kaplica Sykstyńska. Kurde, ten stun! Fucking shit. Aj! Daj spokój. Koniec. Dobra, słuchajcie, nowy dzień, nowy ja i sowa jest mój. Teraz go... No dobra, może na tym podejściu nie, bo to jest pierwsze podejście. Wiadomo, może, może jeszcze ręka szwankować, ale teraz on jest robiony. Szmato! No widzicie, ręka drewniana. Ręka drewniana to jeszcze nie da rady. Kurwa! Jasna dupa! Uuu! No nie, no nie, ja kurde... Czemu ja zapominam o tym skoku? Jestem rozjebany. Kurwa! Szmata! Aaaa! No brakuje skilla, brakuje skilla, no.
No kurwa, widzieliście to, jakie to jest gówno te petardy. Hita zabrakło i bym miał finishera. Nie! <laughs> Ale to koncertowo zjebałem. Koncertowo. Nie no, petardy. Kurwa, petardy. Mój stary petarda. Reakcja godna, kurwa, żula spod sklepu. No widzisz, on mi daje... Jak ci da knockbacka i te petardy, ale to jest zjebany ruch. No i znowu ten, no jeszcze kurwa mnie na pilara wepchnął, no. Problem jest taki, że defensywnie się na niego nie da grać, no to jak ktoś jest agresywny, to trzeba grać w takim samym stylu, żeby mu dorównać tempa. No ale on ci daje później knockbacka, akurat to przeważnie wypada, jak w te petardy swoje rzuca. No i znowu te petardy. Oj, ale mnie gotuje już. Już mnie gotuje te petardy, przez te petardy. Nie. No nie wierzę. No po prostu kurwa, no nie.
No po prostu kurwa, no nie!
Kurwa, knockback w petardach. Jezina. No knockback w petardy. No knockback w petardy. O, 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 ho, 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 ho. Petardy. Kurwa, te petardy to ja zaraz... Aaaa, kotki dwa. Tak to zjebać to po prostu tylko ja mogę. Stary, siwy dziad. Eee, do pizdy jestem. Aj, kurwa. Nie, co ja robię? Ale dobra, już mam taktykę na tego zjebersa. To i tak nie można tak agresywnie.
狼よ、よくぞここまで鍛え上げた。褒美を取らす。我が心を見せてやろう。
Kurwa. A! Klucz. Nie! Szmato! Nie! Nie! Dwa. Jest! Kurwa, nareszcie! Dziadu siwy! Oooo!
さらば、
Wykryłem sposób na niego.
誰に破れるか。
Ah, pokonano wielkiego Shinobi Sowę.
存外に心地よいものだ。
Yo, to dupiani. Jeżina, to był najtrudniejszy boss. Autenty... Znaczy dobra, no. On nie był tyle co trudny, tylko trzeba było ten sposób wynaleźć, nie? Pachnący kwiat. Kwiaty wiecznego drzewa, które kwitły w dawnym wspomnieniu. Przez... Przeszczepione przez Takeru, który zabrał gałąź z boskiej krainy na pamiątkę. Kto pragnie oczyszczenia, może przekazać smocze łzy i te kwiaty boskiemu potomkowi smoczego dziedzictwa, zrywając tym samym pęta wiążące nieśmiertelnego nosiciela smoczej krwi.
Alright. Jego ataki były w sumie dosyć monotonne i długo ta walka trwała. Ja próbowałem za wszelką cenę robić go agresywnie, odpowiadać tym samym, co on robił i to był błąd. Trzeba go było trochę nieco defensywniej podejść. Ale wspominamy ojca. O, pod wpływem kaprysu Sowa przygarnął wygłodniałego wilczka i wyszkolił go na shinobi. Proces ten był tak zajmujący, że Sowa zaczął liczyć, iż pewnego dnia stoczył pojedynek na śmierć i życie. Życzenie to spełniło się w dawnym wspomnieniu.
ブーン。
Dobra.
狼。
I teraz wracamy do tego pałacu, to znaczy się tam, gdzie byliśmy wcześniej, yy, w tym, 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 tym tutaj źródlany pałac, sanktuarium. I tutaj trzeba będzie znowu zrobić jakąś sekwencję. Dobra, jesteśmy. No i szukam... No co ty pierdolisz? Jeszcze pieruny walą. To jest grota. Tak jest. Jest jakiś posążek, znaczy nie wiem co to jest. Módl się. No módlmy się. Oho. Ho, ho, ho. I teraz będzie starcie z kolejnym przeciwnikiem.
戦況か。
Oho. To jest to drzewo wyschnięte. Chyba. Spadają płatki róż. Rozkwitały pąki białych róż, ale to jest jakiś... Co jest, <laughs> kurwa? Smok z fletem? Czy co on ma? Jakiś pałąk. Dobra, walę im. O, o, co? Będą żygać. Wiecie co? Walemy ich tak. Aha, nie zadaje im to obrażeń w ogóle wtedy. Ło! Co jest? Eee! Jakieś kurde te pnącza im wyrastają. Ale dziwaczny boss.
A, widzisz. Czyli to nie będzie jedyna faza. Na pewno nie. Ale zjebałem. Oj! Drzewa! Hop! Hop! Kurde, znikły! No nic. Bijemy je po ludzku. Ej, ja nie wiem za bardzo, czy ja mam skakać na te białe, czy jaki chuj? Chyba tak. Dobra. I teraz pewnie druga faza, co? O, a jakże. Oho. I to drzewo ożyje. Czy co? Coś się stało. O, hello. Wielki smok z jakimś mieczem. I co ja mam robić? Zacznijmy od tego. Boski smok. Okej, są jakieś... Oż ty w dupę! Trzeba biec na pewno i po tych posa... Oj. Oj, nie, nie, bo tam piorun! Ale z... Puść! Puść! Aha, dobra. Puść! Estus? Co ja mam robić? Mam odbić piorun? Nie wiem, co mam zrobić. Teraz będzie walił tymi... No kurde, co to jest, ty? No co jest? Eee!
Nie wiem, co mam robić. A jakby mu walić po ręce? Nie wiem, a tu może? Nie. O, teraz chyba po ręce. Dupa! Nie wiem, co trzeba robić. A, piorun trzeba odbić. Dobra. Trzeba przechwycić piorun. Dobra, dobra. Już to mamy, patrz to. Przechwytuję. I bomba! Dobra, już wszystko jest jasne. Oj! Oj! Oj, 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 oj. Dawaj piorun. Nie trafiłem. Bo jestem przecież pijany. Stary pijany. O, dawaj piorun. Nie, no teraz. A dziwna walka w ogóle. Muszę przyznać, że bardzo dziwna walka. Piorun i pyk, kurde. Dobra, teraz na prawy posążek. Hop. Piorun i pyk! Frajera. Hop, hop, teraz na tamten lewy. Cyk. Piorun. Przechwycenie i pyk. Dobra. Co teraz? Teraz nie wiem. Szczerze, co się dzieje. Ło! Podmuch. Dobra. Wow, wow, wow. Ziomek. Jak kraja. Jak chleb! Nie, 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 nie! Co teraz? Nie! Nie! Nie. Co mam robić? Tak, wróciły te. Dawaj. Przechwytujemy. Nie! To nie to chyba. Coś mi od... Dobra. Chyba jest, chyba o to chodziło. Granulka dla pewności. A czyli czekaj, bo trzeba... Kurwa. Co mam zrobić? No nie. I teraz kurwa mi ktoś dzwoni jeszcze. Nie! Nie! Nie, dobra. Weźcie mnie, wyrzućcie do śmieci. Dobra. Chyba się udało.
Szczodry dar łez. Pokonano boskiego smoka i zdobyto łzy boskiego smoka. Alright. Za to, co ja tutaj odwaliłem, to powinienem po pokonywać go jeszcze raz, nie? Zamek w Asinie. Wspomnienie boski smok. Wspomnienie walki z niezwykłym przeciwnikiem, który wciąż żyje w sercu wilka. Aha, po prostu wspomnienie to jest tyle i... No dobra, no to porozmawiajmy jeszcze z Emmą. Mamy łzy. Tylko dzięki ostrzu nieśmiertelności można to zyskać. Działo boskiego smoka jest wieczne, a jego łzy raz uronione nigdy nie tracą swojej postaci i wilgotności. Gdy któryś z potomków smoczego dziedzictwa spożyje te łzy, zerwanie nieśmiertelności stanie się faktem. Okej. Pogadajmy z Emmą.
一心様、何があった。
一心様は病にて見まかられました。それを察知したのナイフの軍がその木に乗じ、これを。
巫女様。
Klucz do tajnego przejścia. Klucz do tajnego przejścia, które prowadzi poza zamek w Ashinie. Tajne przejście znajduje się na końcu fosy. Blisko... Yy, Kuro uciekł z zamku tym przejściem, a wilk ma tam do niego dołączyć. A, to jest tam, gdzie na początek. W sensie, gdzie z początku chyba żeśmy wbili się.
こ の鍵、巫女様は、ジョーが。
はい、狼と月見楼がある水の手曲輪の堀、その終端にある抜け穴に九郎様はその抜け穴から場外へ脱し、
Okej.
わかった。
一心様の命にて夜鷹の衆が目印ののろしを屋根夜鷹ののろしをたどり、
No dobra. I ona już mi nic nie powie?
九 郎様は月す一心様よ
Nie.
な、
Dobra.
九郎それ
ああ。
No to co? O, właśnie, pożegnalne słowa Isina.
一心様よ、託されたもの私からですが、まだそのあなたが奥義 を収めた
Kiedy opanujesz jakąś tajemną technikę.
わかっ。
Co ty gadasz?
九郎様それを。
No dobra. W takim razie w tym odcinku to wiecie, co by było na tyle. Myślę, że... No bo teraz zgaduję, że będzie jakiś final boss. Tak przynajmniej wygląda to. Yy, no i planuję go właśnie zostawić na następny odcinek. Nie wiem, jak ja to tam pomontuję, ale myślę, że wyjdzie całkiem w porządku. No cóż, no, żegnam was w tym momencie. I co? Widzimy się w ostatnim już następnym odcinku. Pozdrawiam, eee! Elo!